Cześć, witam Was w pierwszym odcinku spisu lektur Karola, czyli dwadzieścia filmów o lekturach, które są w spisie, który możecie pobrać w pierwszym linku pod filmem. Zachęcam Was do tego serdecznie. Dzisiaj omówimy pierwszą książkę, czyli August Sander. A wychodź, on wielki jest. Wielki fotograf, wielka książka. W spisie lektur są opisy krótkie czegoś, co jest dla mnie najważniejsze w tej książce, czy w życiu w ogóle, w pracy tego fotografa. W przypadku Augusta Sandera najważniejsze jest dla mnie uczucie, które doświadczyłem, gdy widziałem tę fotografię w dwa tysiące siódmym roku na żywo, oryginalne odbitki stykowe. I to było uczucie tak polegające na tym, że miałem wrażenie, że stoję przed tymi ludźmi naprawdę, że oni na mnie patrzą i ja na nich patrzę. Wtedy w ogóle pierwszy raz y, poczułem, że fotografia potrafi łamać czas, niszczyć czas. Wiecie, o co chodzi? Że, że ona sprawia, że ten czas nie jest już linearny, że nie jest tak, że ktoś umarł i go nie ma, tylko że fotografia jest w stanie w nas obudzić emocje i doświadczenie, jakiego nie umie być może inne media, ja, ich, ja tego tak nie czuję. I patrząc na fotografię Sandera, na ludzi z jego fotografii, autentycznie się poryczałem, ale jak bóbr. Pamiętam, stanąłem nad, przed jedną fotografią takiej kobiety, co siedziała na kocu z dzieckiem i patrzę na jej oczy, ona na mnie patrzy i ja po prostu pff, pękłem, łzy mi poleciały. Nie dałem rady już wystawy obejrzeć do końca. I na tym polega fenomen, moim zdaniem, tego fotografa, że on dokładnie wiedział, że ja te zdjęcia będę oglądał. Dokładnie wiedział, że gdzieś po drugiej stronie w przyszłości jest odbiorca tego wielkiego, dokumentalnego, monumentalnego projektu, jakim są ludzie dwudziestego wieku Augusta Sandera. Dlatego bardzo Was zachęcam do prześledzenia książek Sandera. Mnóstwo fotografii znajdziecie w internecie. Przede wszystkim jeszcze chciałem zwrócić Waszą uwagę na dłonie. Nieprzypadkowo Sander kadruje tak, i znaczy fotografuje tak, że dłonie mają naprawdę znaczenie. One nie są pozostawione przypadkowi, że ktoś sadzi je gdzieś, wiecie. Zawsze mamy problem, robiąc zdjęcia z dłońmi. To nie jest tak, że one są bez znaczenia. Ja z tej książki się nauczyłem, że oprócz oczu, spojrzenia, druga rzecz to są dłonie. Dlatego polecam Wam bardzo Augusta Sandera. Zapraszam do pobrania spisu lektur w linku pod spodem. Do zobaczenia w następnym odcinku i miłego dnia.